Cześć, witajcie, witajcie na moim kanale. Dziś mamy kolejny filmik z Brawl Stars. I dzisiaj odbieramy darmowego mega boxa, który jest tutaj w sklepie. Ja nie mogę się doczekać, jest i mega box. Ale najpierw mała skrzynka, super, spoko. Mała skrzynka i ulepszymy chyba Dynamike'a na dziewiątą moc. Ja myślę, że może się coś tu wydropić, lecz nie musi. Dobra, trzy, dwa, jeden. Piątka, kurczę. Ale możemy ulepszyć, patrzcie na to, Dynamike'a na dziewiątą moc. Wow. Mam Dynamike'a na dziewiątej mocy. Potem sobie jeszcze wrócimy na to konto, co będziemy. No dziesięć gemów. Jeju, jak to się wtopiło w to tutaj. Ale wylogujemy się na moje wylogowane konto. Żebyśmy mogli tam jeszcze sobie odebrać. Tam też może się coś wydropić fajnego. Więc dobra. No dawaj, dawaj, odpalaj mi się. Dobra, jest, mam to. E, dobra, znowu mam tą informację. W ogóle zwróćcie uwagę, ile ja tu mam pucharków. Więc... What? A co jest po szóstce? pięćdziesiąt mam, więc nie za dobrze. E, o, jeszcze ja tutaj tego nie odebrałem. Okej. Odbieramy sobie małą skrzynkę. Kurczę. Dobra, lecimy. Nic. Co jest? Dlaczego wszyscy tu nagle? Jest i Megabox. trzy, dwa, jeden, start. I co jest? No nie wierzę! Dlaczego? Co jest do kurcze? Ale no dobra, no. No, utworzyliśmy Megaboxa. Dobra, gramy na tym koncie tutaj. No dobra, sprawdzimy, jakie mamy misje. Misje. Wygraj gry pięć. Okej, tą misję na pewno zrobimy. Pokonaj piętnastu przeciwników. A zagramy sobie na niej. Co mi tam szkodzi? W parze co mamy? W parze? Ulecz. No dobra, no to gramy w parze sobie. O, w ogóle mamy gadżet na niego. Więc naprawdę fajnie. Dobra. Dobra, lecimy, gramy. Pięknie. Czy tam ktoś jest? O, widzę, że tutaj... Nie, do kogo to jest? Kaczka Leon. Kurczę. Ja też go mam. O, co jest? Gdzie chodzę? W ogóle ja mam wrażenie, jakby mi się to nie nagrywało, ale wszystko się oczywiście pięknie nagrywa, bo wy widzicie to już nagrane.
O! Dobra, pięknie rozklepany. Tu, tam jest Leon prawdziwy. Pięknie, prawie rozklepany. Prawie. O. Dobra. Za chwilę będziemy mieli naładowanego ulta. Dosłownie za sekundę. O, o kurczę, tutaj on może mnie tu podjechać. Tak jak mówiłem. Okej, mamy ulta i patrzcie, co ja zrobię tej B. Co jest? Co jest? Co jest? Ej, nie, to jest błąd gry moim zdaniem. Bo ja powinienem, dosłownie powinienem ją załatwić. Powinienem ją rozklepać na pewno. Bo widzieliście przecież, że ja pierwszy użyłem super tego ataku, ale no widzicie, Brawl Stars uważało inaczej i dlatego coraz mniej lubię tę grę. Dobra, okej. Się uleczy trochę chociaż. Dobra, mamy pierwszą rundkę albo wygraną, chociaż raczej drugie miejsce. Idą, idą. Nie, ja zadaję się. Kurczę, osiem życia. Ja go jeszcze rozklepałem. Mhm, dobra. Lecimy sobie. Patrzcie, ile pucharków. Za chwilę będziemy mieli te dziesięć gemów. Jakie? A, no właśnie, jest opcja zagraj ponownie. Dobra. Okej, teraz mam nadzieję, że to wygramy. Dobra. Tutaj są jacyś ludzie. Prawie mi rozklepali. Ale ja się tak łatwo nie dam. No nie dawa. Czemu ona to z bliska zadaje? Możecie mi to wytłumaczyć? No nie, uleczyć się. Dobra, by weźmiemy sobie tego Parkubesa. O, co jest? Dlaczego ja mam tak mało życia? Co jest grane? Uleczę się. Muszę popatrzeć wszystkie krzaki. Okej. Naprawdę. Dobra, rozklepałem. Więc dobra, lecimy dalej. O, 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 tego rozklepię.
Naprawdę, on musiał mnie rozklepać. Nie no, ale my to wygramy. Jak nie, no to się wkurza. Totalnie. No dobra. No nie, gościu! Co ty robisz? Dobra, ja lecę go rozklepać. Mówiłem, że lecę rozklepać? Teraz go rozklep. Mordeczka. No gościu! Czy jesteś, jesteś pijany? Przecież on by go rozklepał już dawno, gdyby po prostu się nie bał go. Ale się boi, nie wiem dlaczego, nie wiem z jakiego powodu. No i widzisz, przez niego się odrodził jeszcze ten gościu, którego rozklepałem. To jest ciężka bitwa, niewyrównana trochę. Oni mają trochę... Nie, o my mam przewagę, jasne. Tak? Mur rozwalę. Dobra, wygrana. Pięknie to rozegraliśmy. Jezu, co ja robię? Przecież mogłem zagrać ponownie. Ej, niedługo będziemy mieli setny level. Dobra, dziesięć gemów, spoko. To był big box teraz. Robimy misję. E, widzowie, robimy misję, ale mogłem zagrać ponownie, nic by to mi nie zaszkodziło. O, Poco na Star Powerku. Pięknie, on mi będzie uleczał lub będzie zadawał swoim ultem. Nie wiem, tą emotkę fajną. No Tiku, ty głupi jeden. O, a, dzięki za skrzynkę. Co jest? O kur... Ajajaj. Kurczę. Ale zagram sobie ponownie. No nie. Dobra, lecimy. Teraz z Dynamajkiem. Patrzcie, on ma głowę Nani w swoim tym. Ej, dlaczego on ma głowę Nani? Coś mi spadło? Ja się boję tutaj trochę. Bo oni mają przewagę. Chociaż w sumie jest... Ja mam star power, więc ja jakby jesteśmy na równi. Prawie go pokonałem. No nie, nie dolatuję. Patrzcie, jak ja go robię. Normalnie. Ej, on tu jest gdzieś. On tu gdzieś jest. Dobra, posprawdzam. O, tam jest gościu.
Pięknie. Co jest? Dlaczego? Dlaczego? <laughs> Co to było? Co tu się dzieje w ogóle? Dobrze, okej, rozklepane. Dawaj go, ulta. Dobra, dawaj z nim teamek. Nita tutaj jest jakaś. Dobra, chodź, Star Powerek. No i co? O kurczę, co to było? Prawie... O, dobrze, dobrze, dobrze. Co jest? Ej, on mógł używać gadżetu podczas zamrożenia? Ej, nie, to bez sensu przecież. Używać gadżetu na serce. Pięknie. I po co ci to było? Boże, nie mógł zaczekać, naprawdę? Nie. Niestety. No, o, mam misję zrobioną. Pięknie. Uleczamy. Muszę tutaj przeciwników pokonywać. Z kim? No. A, bo on zagrał ponownie. Myślałem, że nie. Ja tu sobie wchodzę. Co tu takiego jest w tych krzakach? O kurczę. O, pa, pa, pa. Chodź tu, chodź. Co to było? Pokonałem przeciwnika. Kurczę. No naprawdę chcemy tak zrobić. I ta mapa w ogóle jeszcze jest? To jest ta mapa? Ej, co jest? Ta mapa w ogóle jeszcze istnieje? Dlaczego? Nie rozumiem tego. Ej, bit jest. On możliwe, że ma gadżet. No i tak pewnie jest. O, koba. Kurczę. No to po mnie, tak? Po mnie. No nie, gdzie ja wchodzę? Rozwalcie. Dobra, ja wychodzę. sto dwadzieścia cztery. Dobra, gram jeszcze raz. Ale kurczę, że nic nie wydropiło, no. Słabo. Dobra, pan Pi. Jaką emotkę mu dam? Taką?
W ogóle ten skin jest mega fa- O kurczę, dzięki mordeczko za darmowego. Chowam się szybko, ale to było mocne. Ja po prostu wiedziałem, że on zginie. No dobra, to parę cubesa sobie wezmę. O, pokonałem. I to w jakim pięknym stylu. Patrzcie. Wypadł, jeju. Kurczę, co za cham. Ja dwóch... No czemu ja dwóch przeciwników pokonałem? Chyba. Nie, jednego. Dobra, lecimy. Okej, rozwalamy skrzynkę. Tam jest Colt. Więc lecę go rozwalić. Aj, aj, aj. Co jest? No dlaczego? Jaki ja jestem. Pięknie było. Tam nikt nie pójdzie teraz, bo pewnie mam zamrożenie. Dzień. Ha! Zamroził się? No niedźwiedź, naprawdę. Kurczę, jaj. No i po co on to rozwalił? No to super, kurczę, pijany gościu normalnie. No dawajcie, ja chcę tu nabić level setny. Naprawdę to jest ten sam bo? Boż. Co to było? To to... To jest Jackie? Tak, to jest Jackie. Bo kto gra Jackie? Kto i po co? Przecież Jackie jest niewyobrażalnie słaba. Nie no, ale tak na serio ona jest noc. Ona mnie tu będzie zadawała. Dobra, ale Power Cube sobie wezmę. Dobrze, Jean. Pięknie. O! Kurczę, ale to, to tak nie powinno działać, że jak kogoś się zabije, to on się jeszcze odradza, bo to psuje rozgrywkę. Że jesteś okej, fajnie, pokonałem go, a jeszcze co jest? Dlaczego on się odrodził? I to jest, psuje ci całą rozgrywkę.
Będę miał ulta do teleportacji. Ej, patrzcie, schowam się w krzaku i lecę. Ej, co jest? Naprawili już to? Nie. Ej, ale naprawili to, że jest ten pip jak leci. To wtedy jest nowy. Dobra, trzy, dwa, jeden. No i widzicie, ja się nie odrodziłem. Bo dlaczego? No bo im się nie chciało. No i co? Dobra. I sprawdzę, czy mogę to tak wyrzucić, żeby nie walnęło. O, da się? What the? Co jest? Dlaczego to tak działa? Z daleka ja mam przewagę akurat. Pie... O kurcze blade! Jej Rico! Co jest? Dlaczego? Ale jak będę grał przez cały czas ponownie, no to wtedy będę robił dwie misje naraz. I ja nie wyjdę, dopóki nie zrobię tej misji Zagraj ponownie i ja będę robił jeszcze tę misję, wiecie, że muszę pokonywać tych przeciwników. Ja nie wyjdę z gry, dopóki tych misji nie zrobię. No, wypadł! Kto to pokonał? Ja. Fajnie. Tam jest jakaś Jackie, do której się zaraz teleportuję. Co jest? Dlaczego? Dlaczego tak się stało? O nie, za karę was rozwalę. Dobra, okej, ja przez chwilę zamilkłem, nie wiem dlaczego. Byłem taki skupiony, co się tutaj dzieje, ale już jestem. Dobra, mam nadzieję, że ja tu wygram. O, jasne, że wygram. Dobra. To ej, co ja go rozklepałem? Co ja zrobię? Widzieliście jaki błąd? Dobra. Dobra, wygrałem. Bardzo ładnie. Jednego przeciwnika tylko, dobra. W ogóle niedługo będę miał setny level. Bardzo ładnie. Dawaj, no gość, ja nie lubię takich ludzi, jeszcze jak on to dobije. Dobra, ale ja nienawidzę takich ludzi. Powinien dostać bana, jak nie przeczeka. Jak to właśnie tak się stanie.
Dobra. Ja teraz lecę pokonać jednego przeciwnika. No dlaczego wszyscy tu przesyłają? Tutaj jest... Gdybym miał... O, o, o! Piękna sprawa. No, użyjesz ulta, tak? Jasne. Gdzie ona wyląduje? No, idź sobie. Kur. Nie, nie schodź tu, jeju. Szybko wezmę parę klipsa przed nim. I jest! Nie, czekałem, aż się odrodzi. Dobra, rozklepany. Drugi raz ten sam. Po co ci to? Ulta straciłaś? Po co ci to? No kurcze! Po co ci to? No, po co? No, chamie. O, wyskoczył, uwaga. Dobiłem go! Ha! No ale mi się zrobiono, dobra. Ile tych żetonów dostałem? Otwieram Big Boxa. No nie wierzę! Kiedy ja będę miał Mega Boxa? No jeszcze troszkę. Ale dobra, i gramy znowu na niej. W sumie czemu? Skoro mogę inną postacią, a nie chcę ciągle grać na niej. No już trochę czasu minęło. Dobra. Mhm, rozwalił skrzynkę. Kto to jest w ogóle? Ja nie zdążyłem się dopatrzeć. To jest Rico czy kto? I naprawdę nie zdążyłem się dopatrzeć. No, kto to był? To on był? Nie no. Chamie jeden. To był pewnie Daryl? Pierożkowy Daryl? Ten pierożkowy Daryl jest w ogóle do bani według mnie. Co w nim jest fajnego? No tyle, że jest pierożkowy, no i co? Sprzedaj pierożki. Za darmo. Pierożki za darmo. Uuu, ładnie porobione. Noż tych cham. A to był Max!
Kto to był? To była Pam? Dlaczego ją było słychać? O, ja nie mogę. Dlaczego? Okej, nieważne. Mm. W sumie dlaczego by nie zagrać Dynamike'iem na dziewiątej mocy? Jestem bardzo ciekaw, jak będzie mi się nim grało. W ogóle Dynamike według mnie jest bardzo dobry. Dobra, lecimy. Od razu wezmę sobie to gadżet. Najlepiej jak się chowasz w krzakach i używasz tego gadżetu. Czekasz, aż tu do ciebie ktoś podejdzie. To to tam wali, to Bibi jakaś głupia. On się... Dobra, pięknie. Rozklepałem go na easy. Chcesz zostać zamrożony przeze mnie? Nie wiesz, że ja użyłem gadżetu? Boże, jak ja nienawidzę. Kurczę. Dobra, lecę. Dobra. Ja go zaraz tam rozklepię. Myślałem, że go zamrożę, ale... No co? Na hita? Ależ ja go zrobiłem. A nie zaczekam. Nie zaczekam. Ej, popatrz. Ja mu jednego parkipsa zostawię. Ha! I co, Morelko? Tam ktoś jest. W ogóle mogłem zostawić te gadżety jednak. No co jest? No. Dlaczego ja nie mogę tego rozklepać? No, co za... No nie, naprawdę. No co on robi? Jeju, ale cham. Jaki on jest chamem. Ja gram ponownie, tak czy siak. Chociaż tak naprawdę nie powinienem, ale... Już co... No Jezu, jeszcze to! I... Wow! Wow! Nienawidzę tego. Jeszcze tylko e, dwa razy, oprócz tego muszę ten zagrać ponownie, no i tyle. Będziemy mieli misję gotową kolejną. Tego kruka by się przydało zamrozić. Kurczę, co ja odwaliłem? Kawał dobrej roboty.
Dobra. Rozwalę to. O! Naprawdę. No. Boże, na skrzynkę. Tak, ten Dynamike był dużo bliżej. Tak szczerze powiem. Tam jest rów? No nie! Dlaczego tam był rów? Prawda. Pierwszy raz gram w życiu z rufem. Pięknie. Dlaczego z rufem? Ja go idę rozwalić, ja tego rufa idę rozwalić. Bo co tam po nim? Dobra, pięknie. Zostały tylko po niej kości. Dobra. Okej. Co jest? Nie dam się, nie dam. Boże, ja, jak ja nienawidzę, jak, Edg- jak gram Dynamike'iem Edgarów. Dobra, lecę. Czy kto to jest król Lu? Tak. Czy kto to jest Lu? To jest król Lu, jak w tych bańkach niczego nie widać, naprawdę. Dlaczego te dźwięki tak słychać? Uff, myślałem, że ucieknie. Dobra, lecę, lecę. Ha, ha, ha. I co? Jestem dobrym dynamajkiem, tak? Ja cię nie rozwalę. Kompletnie cię nie rozwalę. Co jest? Dlaczego on się odrodził tutaj? Po takim czasie krótkim? No dlaczego to się stało? Ja byłem tak skupiony. Dobra, ja gram jeszcze raz. I mam misję już gotową, tak? Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra. Ja lecę, używam gadżetu. Nikt nie słyszał w ogóle, że używam gadżetów. Wchodzę w ten głąb krzaków. Dobra. Co tutaj mamy? Mamy Byrona, który zaraz polegnie. Chodź tu. No.
No chodź tu, rzesz. Holender. Nie możesz tu przyjść? Do jasnej. Ha, ha, ha. I użył, i, i użył ulta na niej. Dobra, mam misję gotową. Czy ja będę miał? Będę miał. Jasne, mam małą skrzynkę. No nic. Dobra, widzowie, w tym filmie byłoby na tyle. Jestem po prostu zawiedziony. Jestem zawiedziony, że nic mi się nie trafiło. I po prostu... Ojeju. Dobra, w tym filmie byłoby na tyle. Już wam się żegnam, na razie. Pa.